Ponieważ mój obecny brodzik stwarza problemy, ponieważ mój obecny brodzik w kabinie prysznicowej stwarza problemy, zresztą od początku słabo woda schodziła, tam jest sitko, które często trzeba czyścić i jeszcze coś tam przepuszcza, to kupiłem brodzik tego typu, niski. Kupiłem syfon tego typu, brodzikowy, niski. Składa się z części głównej. Tą część przykręcamy od góry. Tutaj mamy wkładkę. Potem dwie uszczelki, pokrywę górną, klucz, żeby to skręcić oraz rurę łączącą, jakby adapter z FI40 na FI50 plus uszczelka i nakrętka. Problem z oryginalnym syfonem w kabinie Savana Livia był taki, że ten filterek szybko się zapychał, a nawet jak był czysty, to i tak woda powoli spływała. Dodatkowo gdzieś tu woda ciekła, jak widać po zaciekach. Dlatego postanowiłem wymienić ten syfon na nowy. Tutaj już poczyniłem przygotowania, czyli na przykład obniżyłem deszczownicę, tam odłączyłem odpływ i wyciągnąłem szafkę oraz drzwi od kabiny. Spróbuję przechylić całą kabinę. Mam nadzieję, że nic nie potłukę. Ponieważ problem jest tego typu, że górna część z szybami jest ciężka, plus jest przykręcona do samego brodzika, zasilikonowana. Czyli praktycznie trzeba było ją całą zdemontować i ponownie zamontować.
Dobra, nowy brodzik przykręcony, znaczy nowy syfon przykręcony. Przy okazji trochę tutaj pod spodem powycierałem. Tam jest poprowadzony właśnie ten przewód harmonijkowy. To może trochę lepiej jeszcze powycieram. Przy poprzednim syfonie w brodziku robiłem film o jego przepychaniu i tutaj robiłem test szybkości spływania wody. No i powtórzę ten test, zobaczymy, czy będzie różnica. I już.